Bardzo się cieszę na porozumienie i na wymianę informacji z polską policją, która będzie nam pomagać i będzie się szkolić, używając naszej infrastruktury, i będzie jeszcze lepiej przygotowana do tego, aby reagować na zagrożenia.
Mając świadomość tego, w jakich czasach dzisiaj przyszło nam żyć i jakie ważne interesy dla Polski związane z bezpieczeństwem nie tylko fizycznym, ale energetycznym są przed nami, dlatego ta współpraca ma dzisiaj kluczowe znaczenie.
Samo bezpieczeństwo energetyczne to jest wytwarzanie energii, jej przesył, jej odbiór, bezpieczeństwo ekonomiczne odbiorcy, żeby tę energię mógł odebrać, nie było wykluczenia energetycznego.
Będziemy wspólnie realizowali ćwiczenia na obiektach Polskiej Grupy Energetycznej pod kątem budowania odporności infrastruktury. Nasze doświadczenie w zakresie bezpieczeństwa fizycznego i rozpoznanie obiektów energetycznych to dbanie o bezpieczeństwo Polaków.
Porozumienie uruchamia działania naszych dwóch ogromnych organizacji i takiego efektywnego współdziałania w interesie bezpieczeństwa Polski, Polaków, ale przede wszystkim polskiej gospodarki.